Witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Roblox Doors. Ale uwaga, Doorsy dostały bardzo potężny update, które dodają zupełnie dużo nowych rzeczy. Nie grałem w pierwsze Doorsy, ale spokojnie. Praktycznie nic się zmieniło, oprócz kilku rzeczy, animacji i innych takich rzeczy. Więc jeżeli wam się taki odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, a ja zapraszam was do oglądania. I dzisiaj możemy, i ja pójdę sobie sam, bo chyba nie ma większego wyboru, żeby pójść sobie z kimś, jak ja ogarniam. Praktycznie sam przeszedłem Doorsy dwa razy, ale skiepściłem tam raz czy dwa. Jesteśmy. W takim razie, co byśmy chcieli sobie tu otworzyć? No ja bym sobie na przykład wziął takie oto dwie rzeczy, czyli latarkę i lockpicki, żebyśmy mogli sobie szybko otworzyć drzwi zablokowane w ciemności, żebym nie musiał szukać kluczyczka. I tak, teraz idziemy po klucz, to już każdy pewnie wie. Ważne jest tutaj też zbieranie pieniędzy, bo można tutaj otworzyć sobie fajny sekret, który bardzo wam polecam. Tutaj bierzecie, mamy klucycek i tutaj otwieramy. Otworzyliśmy nasze pierwsze drzwi w Roblox. Oczywiście tu nic nie ma, a hajs jest bardzo ważny, muszę wam powiedzieć, bo na początku ja ten hajs w ogóle nie zbierałem. Mówię, e tam hajs, tu chodzi o to, żeby przejść grę. Nie. Pyr, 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 otwarte, dobra. Ja tu już wszystko wiem, wszystkie potwory już znam na pamięć, oprócz jednego ambush. Ambush to jest taki typ, którego ja nigdy nie ogarnę. Dobra, tu jest jakieś pieniądze, dobrze. Fajne obrazy, naprawdę ciekawe. Tutaj nic. O nie, pojawiły się oczy, ale oczy to tam na easy się przychodzi. O, już zniknął sobie. Ile pieniędzy? Pieniądze kolejne, super. Co teraz tutaj jest? Dobra, kolejne pieniądze. Tu mamy skrzynkę, którą trzeba otworzyć, ale ja nie mam klucza. Możliwe, że tutaj gdzieś klucz będzie, które po prostu da mi tam albo pieniądze, albo jakieś nagrody. Tutaj chyba będzie to samo, zablokowana, no widzicie. Gdybyśmy mieli klucz, czy tam... Czekaj, mamy wytrych przecież, mamy dwa wytrychy. I, i o ile kasy i wytrych dostaliśmy, patrzcie. Miałem trzydzieści monet. Patrzcie, ile teraz mam. Prawie trzysta. Ja pierdzielę, przecież jestem najbogatszym graczem w Roblox. O, i właśnie o tym mówiłem. Dobra. O! Jest i psy, dobra. Ja się wystraszyłem. Trzeba szybko, szybko, bo się latarka skończy. Dobra. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie. Tylko spadająca szafka. Nic więcej, to nic nadzwyczajnego. Ciekawy jestem, kiedy będzie rush, bo dawno nie było. W ogóle nie było. To mnie bardzo... O, mamy wytrych. Mam klucz i możemy się stąd zabrać, ale tam są tajemnicze drzwi, które mogą mieć w sobie skrzynkę. Jest i skrzynka i są pieniądze. Może jak mi się uda dotrzeć do pięćdziesiątego chyba drugiego, pięćdziesiątego pierwszego pokoju, to pokażę wam, co, co robi krucyfiks. O. Będzie chyba rush. Leci, patrz. Pa! Pa, leci!
Trochę poczekam, bo Rush może dwa razy wyskoczyć, bo już tak raz, dwa było ra razy, że grałem z Juniorskim i z Konradem i nagle wyskoczył Rush dwa razy z dwóch stron. Mam nadzieję, że udało, udaby mi się przejść to samemu. Dobra, uciekamy stąd. Mamy klucz, to możemy już stąd uciekać. Pyk. O nie. Nie, nie, nie. I to jest długi pokój. O, pieniądz. E, w sumie nie musimy, idziemy prosto. A. O! Jest, tu jest, dobra. Akurat musiał mi wyskoczyć, kiedy otworzyłem drzwi, naprawdę. Fajne pomieszczenie. Tutaj często coś jest. Wytrych. I po tym pokoju będzie Seek. A po pokoju z Seekiem będzie mój ulubiony pokój, który bardzo kocham. Jest to potwór z figurą. Potwór. E, pokój z figurą, gdzie naprawdę podoba mi się ten pokój. To jest chyba lep lepszy pokój niż ten z Seekiem, bo nienawidzę biegać z Seekiem, bo raz mi się nie udaje. Nie będę zbierał monet, bo już mam tysiąc, jestem najbogatszym playerem w tej grze. I patrzcie, nowe animacje z Seeka, nie? Masakra. Mam nadzieję, że uda mi się przejść. O! Biegnij! Czemu mam skrzywiony ekran? Czemu miałem skrzywiony ekran? Nie wiedziałem. Dobra, nie zrobiłem błędu chyba. Cholercia, musi mi się udać. Musi mi się udać. Jak mi się nie uda, to ja nie wiem. Jest! Ej, on bardzo daleko był. Patrz, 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 patrz. Ale robnął drzwi. Bardzo bym chciał dojść do pięćdziesiątego, naprawdę. Dać pieniądze, nieważne jakie. Dać pieniądze, nieważne jakie. O nie! Liczba, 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 szybko, szybko. O, rety, rety, rety. Dobra, dobra, ja już zaraz sprawdzę. Dobra, albo nie sprawdzę. Co to był za pokój? czterdzieści chyba dwa. To było czterdzieści jeden? Dobra, raz grozi śmierć. Aha. Aha. Siema, nara. Głupi po... O, te pokoje mi się podobają. Nie wiem dlaczego, ale pokoje z burzą bardzo mi się podobają. Ale burza nie, no fajna jest burza, bardzo mi się podoba. Bo nie wiedziałem, o co chodzi w tym pokoju, ale teraz już ogarniam. I na luziku go przechodzę, na luziku. Wystarczy być cicho. Pa. Ale, ale zamiótł, ale zamiótł podłogę. Szukamy magicznych książek. Jest i pierwsza. Trzeba chodzić po prostu za dźwiękiem. Dobra, ja idę po list. Tutaj tak naprawdę mamy rozwiązanie naszej zagadki. I tych książek chyba jest sześć, osiem, coś takiego. Tak, dobra, tak jest. Ej, no nie, <laughs> zaciął się. Gdzie tu jest książka? Tu nie ma. A, gdzie jest książka? Po drugiej stronie. Muszę poczekać, aż se pójdzie. I wtedy idziemy na górę. Tam idziemy. Tam, tam gdzie on jest, tam idziemy. Co ty robisz? I na złość figura, na złość figura musiała przyjść tam, gdzie nie trzeba.
Fajny res. Ogólnie to za to powinni mi dać jeszcze jednego. Ale oszustwo pierdzielone, no. Zaczekaj chwileczkę. Mam pytanie. Czy ty lubisz się w ogóle śmiać? Tak? A czy ty lubisz się bać? Tak? To dobrze, bo ten kanał jest idealnie dla ciebie.
Gdyż tutaj będą się rozegrywać śmieszne oraz dziwne gry.
A także straszne i niepokojące. Każdy znajdzie coś dla siebie. Mam nadzieję, że w tej chwili kliknąłeś w ten czerwony przycisk. Ja widzę, ja widzę. Klikaj w ten czerwony przycisk, bo naprawdę nie chce mi się mówić o tym drugi raz, bo widzę właśnie, że chcesz to zrobić, więc mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej.